O tym wspomnijmy temacie, nawiązując do wczorajszych warsztatów kreatywności z Kingą. Yy, bardzo fajny czas. Wieczorem olśniło mnie <laughs> w temacie właśnie kreatywności i wiary. Przyszło do mnie takie słowo, że wiara jest pewnością tego, czego nie widać. I tak po raz pierwszy zrozumiałam to zupełnie inaczej. Mówię, kurde, ja lata miałam problem z tym, żeby sobie pewne rzeczy wyobrażać, żeby w ogóle oglądać filmy science fiction, które są tak kompletnie nierealne, żeby po prostu patrzeć na obrazy, które są nierealne. Lubiłam oglądać, nie wiem, tam seriale, które są, pokazują życie. Yy, po prostu miałam problem, żeby sobie wyobrazić coś, czego nie ma, tak, czego nie widziałam nigdy wcześniej. I mówię, no też przez to miałam pewnie tyle czasu problem z wiarą, no bo skoro wiara jest pewnością tego, czego nie widać, no to my musimy uwierzyć. Czyli musimy zobaczyć coś, czego nie widzimy własnymi oczami. No i tak na przykładzie uzdrowienia. Dobrze jest sobie wyobrażać, jak człowiek zostaje uzdrowiony. I właśnie Kinga wczoraj też mówi, żebyśmy sobie zamknęli oczy, jak coś cię tam boli, no to że wyobraź sobie, że to odchodzi. Bolało mnie tutaj gardło, miałam takie ściśnięte. I mówię, no dobra, no to sobie wyobrażam. Teraz co się tu może wydarzyć? I za chwilę zobaczyłam takie piórko, co tak zlatuje powoli na dół i ono przez te gardło sobie tak zlatuje, zlatuje i mi się te gardło rozszerza. I ja to normalnie czułam, że te gardło się tutaj rozszerza i przestało mnie boleć. <laughs> Ja mówię, szok, nie? I widziałam to właśnie oczami wyobraźni, jak te piórko tak sobie zlatuje, takiego malu-, malutkiego anioła, pióreczko zlatuje i te gardło zostaje uzdrowione. I odczułam to w tym momencie, w którym to widziałam, to od-, y, odczuwałam to też. I mówię, jakie to jest proste, nie? Skoro wiara jest pewnością tego, czego nie widać, czyli ta wyobraźnia i ta kreatywność, o której wczoraj mówiła Kinga, jest mega ważna dla nas, chrześcijan, żeby sobie w ogóle wszystko wyobrazić, tak jak Dawid mówił właśnie o tym, że mm, no, wypowiadałeś słowa, że diable, ty jesteś taki i taki i pewnie sobie też to wyobrażałeś, nie? Co tam się dzieje, że się automatycznie robi porządek w tym domu. Albo sobie wyobrażałeś, jak go depczesz, kopczysz czy co-, kopiesz czy coś. Ja tak sobie teraz wyobrażam z uzdrowieniem, czy właśnie zaczęłam sobie wczoraj wizualizować, jak głoszę Ewangelię człowiekowi na przykład, nie? Wyobrażam sobie człowieka, jak mu mówię, jak słowa układam, jak modlę się o innych i mówię, kurde, to jest naprawdę mega narzędzie i właśnie na to tylko chciałam zwrócić uwagę, żebyśmy nie zostawili tych warsztatów, że były fajnie, fajnie się bawiliśmy, spędziliśmy super razem czas, ale tylko żeby sobie naprawdę ten temat wziąć yy, na poważnie, nie? Żeby go pielęgnować, tą naszą kreatywność i rozwijać ją, bo naprawdę ja byłam ostatnią osobą, która <laughs> yy, miała rozwiniętą wyobraźnię, a teraz widzę, że naprawdę warto nad tym pracować i ją po prostu rozwijać.